Fac ciasto tylko według tej metody. Podgrzej wodę w kuchence mikrofalowej. Wlej wodę do miski. Dodaj suchych drożdży. Cukier. Wymieszaj trzepaczką. Przesiej mąkę. Dodaj gruboziarnistą sól rozgniecioną w moździerzu. Wymieszaj szpatułką. Dodaj przesianą mąkę. Wymieszaj trochę. Dodaj dużą kostkę masła. Zagnieć elastyczne i miękkie ciasto. Połóż ciasto na stole. Podziel na równe kawałki. Uformuj kulki. Posyp talerz mąką. Połóż kulki ciasta. Zawiń folią spożywczą. Pozostaw do wyrośnięcia na 15 minut. Posyp stół mąką. Rozwałkuj ciasto wałkiem. Posmaruj masłem i zroluj ciasno. Posyp talerz przesianą mąką. Połóż rolki z ciasta. Zawiń folią spożywczą. Włóż do zamrażarki na godzinę. Rozwałkuj rolki wałkiem. Zroluj ponownie i przetnij na pół. Połóż rolki na blasze wyłożonej papierem do pieczenia i dociśnij ręką. Pozostaw do wyrośnięcia na godzinę. Oddziel żółtko jajka. Wlej trochę mleka. Wymieszaj trzepaczką. Posmaruj ciasto. Piecz przez 30 minut. Upiecz te rumiane bułeczki, ponieważ nic nie równa się radości w oczach bliskich, gdy gryzą w puszyste ciasto.